Czwarta, ostatnia seria. Tu czasy pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt. A więc pamiętam, przypomnijmy, że te pierwsze trzy z pierwszej serii to poniżej pięćdziesięciu czterech sekund. Pewnie tam będziemy mieli medalistów. Przypominam, medalistki na czterysta juniorek młodszych Oliwia Malmon, Katarzyna Szczęsna, Weronika Dworec. I zobaczymy na czwartym torze. Tu biegnie Daniel Szulecki z trzeciego gimnazjum w Pułtusku. Czwarty tor, a potem Adam Rożek, gimnazjum w Goszczynie. To pierwsza dwójka, ostatni bieg na czterysta metrów.